Księżyc w Koziorożcu dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzinie pierwszej trzydzieści dwie, księżyc przeszedł z ognistego znaku Strzelca w ziemski znak Koziorożca i pozostanie w nim do godziny czwartej zero pięć, jedenastego maja. Podsumujmy ten czas. Energia Strzelca popychała nas ku przygodom i siedzenie w domu nie było naszą domeną. Ta pogoń za przygodą była niebezpieczna, ponieważ istniało ryzyko zniweczenia wieloletnich wysiłków ku ustabilizowaniu cennych rutyn. Zapewne każdy zauważył, że humor dopisywał, a wysoki poziom optymizmu przyczyniał się do podejmowania odważnych decyzji. Takie optymistyczne podejście do tematu powodowało pokonywanie trudnych barier. A teraz przejdźmy do tego, co nowe i aktualne, czyli energii Koziorożca. Otóż energia Koziorożca jest inna i będzie sprzyjała pokornemu wykonywaniu obowiązków aż do osiągnięcia celu. Bez względu na poziom trudności, będziemy skorzy do nieugiętego i odważnego działania. Potencjał ambicji będzie sprawiać, że wzrośnie poziom sumienności, a emocje odejdą nieco w cień. Przewaga umysłu nad emocjami sprawi, że łatwiej nam będzie się skupić. Księżyc w Koziorożcu zawsze przynosi wysoką pracowitość, więc warto podjąć się zadań, które wymagają nieustannego zaangażowania i dużych sił witalnych. Wydajność i praktyczność będą dominować, co spowoduje, że nie będziemy bujać w obłokach, lecz myśleć racjonalnie i skupiać się wyłącznie na realizmie. Zwrócę jednak uwagę na pewną kwestię. Otóż przez to, że będziemy pracować na wysokich obrotach, to będziemy podatni na zranienie. Więc jeśli ktoś skomentuje nasze wysiłki, może dojść do poważnej awantury. Nawet jeżeli komuś nie wychodzi, a widzisz, że się stara, to pamiętaj, by nie komentować jego wysiłków. Z księżycem w Koziorożcu prędzej czy później ukończy pozytywnie swoje zadanie. Wróżbita Łukasz Wencka.